Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczny. A to jest w sumie pierwsza gra, jaką będę nagrywał od startu, od mojego powrotu, tak to nazwę. A więc, oczywiście to jest normal. Opowiem wam, ile gierek grałem, ile się zmieniło od wtedy, co skończyłem grać w sumie w LoLa. To tak, wprowadzili 17 postaci lub 16, nie jestem pewny. Miałem w kapsułę z bohaterami, mi wypadł ten pan, to jest chyba Vigo, Viego, nie wiem. Tak chyba się to wymawia. I widziałem, że jest proponowany na dżungli, więc zagramy nim na dżungli. Oczywiście nie oczekujcie, <clears throat> przepraszam, nie oczekujcie cudów na kiju, bo na pewno takiego nie będzie. I poopowiadam wam, jak gierki grałem, żeby zobaczyć, co tam, jak tam. Jeszcze 22, 3, 4, 5. A więc rankedów grałem w sumie 5. Oczywiście pierwszą grę, jaką zagrałem, to był ranked, żeby zobaczyć różnicę pomiędzy tym, jak kiedyś grałem, jak ludzie grają. W sumie, tak to nazwę. I powiem wam tak. Nie wiem, ale wydaje mi się, że teraz ludzie dużo, dużo lepiej grają. Więc też nie wiem, ile co może wywalić, jakie obrażenia kto ma i tak dalej. Wiem, że tu się maksuje Q, E, W, ale czy na pewno w tej kolejności, to ręki nie dam. Ale no zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście to jest moja druga gra tą postacią. I najlepsze jest to, że ja jeszcze dużo rzeczy pamiętam z tej gierki, jak to się powinno pykać. Ale no, szału nie ma, prawda? Okej, na topie jest Lissandra i Teemo, no to Teemo ma lipkę raczej. To też nie wiem, jak ostatnio zobaczyłem tego Swaina z Władimirem na bocie na rankedzie, to trochę mina mi zrzedła. Okej, nam idzie już dętka. No zdarza się. Jeszcze z dżungli nie wyszedłem i już się wywracają, czyli to jest jak na razie bez zmian. Aha, to powiem wam o rankedach, jakie grałem. Może ktoś się pośmieje. Pierwszy ranked, no dętkę oczywiście zintowałem, bo miałem złe te runy masterki, czy jak to się teraz na to mówi. Więc no XD miałem, przypuśćmy, Kolosusa na adekery, to chyba była adekery, wziąłem Ezreala. Więc no zintowałem. O, ten znowu się wywalił. W sumie tego mida bym przepuszował, chociaż nie. Jedziemy w tą Lissandrę, spróbujemy. Wiem, że to jest jakiś jump, ale nie umiem tego używać. No, spróbujemy, co? Okej, czyli coś źle zrobiłem chyba. Teemo? Dobra, najsik Timosa. Jedziemy, go. Ja bym to spuszował, chociaż teraz strasznie dużo rzeczy się zmieniło. I najlepsze jest to, że ta postać jest jak Shang Tsung nie z Diablo, tylko z Mortal Kombat. Że może się zamieniać w różne tam jakby postacie, tak to nazwę?
No i to jest całkiem śmieszna, śmieszna rzecz. Ała. Chcę to po prostu spuszować, żeby ta Lissandra traciła. No i żeby nasz Timosław mógł się wycofać i sobie kupić jakąś tam rzecz. O, jakąś, i te jeszcze emotki są. Ja mam tylko taką. I jeszcze chyba jedno, bo mi wyleciała. Więc nie oczekujcie cudów na kiju, że będę grał jakoś super rewelacyjnie. No bo ogólnie gierek wszystkich, jako wszystkich grałem. Poczekajcie, żeby tak was nie skłamać. Myślę, że mogło być ich około 50, tylko że 30 to było aramy, żeby zobaczyć, ile te postacie biją i tak dalej, i tak dalej, więc... Chwila, tu idzie do dżungli, więc nic nie zrobię. Ona ma jakieś skoki? Okej, tu jest ward, okej. Mida nie ruszę. Czyli tu tego mida. Tylko nie wiem, co to za D postać. Co ona robi? Jakieś dasze widzę, że ma. No, więc no... Nieźle, nieźle. Coś jakiś Yasuo mały. Ja bym go tak nazwał. Mały Yasuo. Obstawiam, że tu z ward, więc sobie to zasmajtuję. Okej. Okej, tamta babeczka z dżungli w przeciwnej to tam gdzieś do góry biegła. Dobrze pamiętam. Dobra, ja maksuję Q, chociaż nie jestem w 100% przekonany, że to powinno się pomaksować. No ale no W chyba nie. Okej, Smoczysław. A, jeszcze się dużo zmieniło w sumie graficznie. Gra wydaje mi się, że lepiej wygląda. To na pewno. Dwa. Dużo reworków było. No to też, no mety oczywiście też się zmieniają. To w miarę git. No i te nowe postacie po prostu mnie zaskakują, bo nie wiem, co ona mi może zrobić. <laughs> To taki jest ząg trochę, że podejdę do niej i mi zaraz buta sprzeda i będzie koniec zabawy. A więc tak, no nam idzie, widzę, że znowu się Heimer wywraca. No ale jak ja mam zgankować gościa? No niby... Powiem tak, niby mógłbym go zgankować, bo on jest cały czas puszowany. Ale czy ja sam jej nakopię? O, no wiecie, jak to jest. Pamiętajcie o pinkwardach. Klasyk. Okej, daję movement speeda? 414? Daję, okej. Dobrze wiedzieć. Jeszcze attack speeda. Okej, spróbujemy tego mida podjąć, chociaż tu zajdę zaraz. 43. To był chyba ult. Ale ta postać jest fajna! Podoba mi się. I skoki, dasze. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Ja nikogo nie będę oczywiście wyzywał, bo sam bym lepiej pewnie nie zagrał, jakbym nie wiedział, co ta postać może zrobić. Niby coś takiego mógł zrobić w Koku na Muniu, ale to nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Naprawdę, nie wiem, ile ja mogę zadać i tak dalej. Dobra, nie, nie, nie. Bota czy mogę? W ogóle Morgana w dżungli. Kiedyś pamiętam, że ja się trollowałem tak Morganą i tą Orianną. A teraz, że gra się tak? A czemu nie? W sumie się pewnie tak dużo rzeczy zmieniło w tej gierce, że nie będę nawet się wypowiadał, bo to tak jakby, nie wiem, ślepy mówił, że ładnie wygląda ktoś czy coś. Dobra, ja bym tu wjechał, nie?
Dobra. Okej. A ona ma jakiegoś stuna. No to całkiem ciekawe. Co? Ile? Co? Ile mi to zadało? XD. W sekundę mnie nakopała. Ale z czego? Jeszcze coś ciekawe, że oni tutaj wprowadzili, co ile kto bije. No i właśnie to jest mój problem, bo ja nie wiem, ile taka postać może zadać, co ona może mi zrobić i tak dalej. To jest największy problem w tym momencie. Że te postaci mnie po prostu biją. No chociaż ona nafidowana miała 4-1. No nasz Heimer to taki Andrzejek dwa levele do tyłu. Dobra, nie mogę. Czyli chyba muszę zwardować Reda. Czy nie? No muszę. Bo oni chcą to puszować chyba, jak dobrze widzę. Dobra, nie, zostawię to. Zanim bym podbiegł, to by nic to nie zmieniło. Tego Timusia może mógłbym zgankować? Ale Lissandra to w końcu ona zaraz skoczy i tyle ją widzieli. Tego Drake'a, no jesteśmy na puszu, więc... Co to było? Nie wiem, co to było. Fajnie, że to postacią mogę sobie po prostu skillami rzucać, bo ona nie ma many. Nieźle, że się zorientowałem w 8 minucie, ale jest ok. Okidoki. A co tam u was? Jak tam? Jak tam, co tam? Mam nadzieję, że cacy. Cacy lacy. Dobra, ten Heimer to on już będzie chyba intował, bo nie ma podjazdu. No właśnie. Czyli oni tu będą zaraz się pod Drake'a szykować, tak myślę. O, Pinkuś. Dobra. Czy oni mnie mogą zamknąć? O, w dupę mogą. I chyba to zrobią. Chyba że zrobimy to w ten sposób. No i tu, gdzie on polas? No chodź tu. A dlaczego? A dlaczego? Aha, bo nasz... O, dobra, palimy gumę. Czuję, że mogliśmy im nakopać. Bo miałem R-kę. Dobra, dobra. Idziemy do domu. Albo? Chyba że zrobimy to w krzaczorki wejdę. O, to będzie akcja. Będzie akcja. Ojeju. Dobra. Co to idzie? O, w dupę. Palę gumę. Palę gumę. Czy ja im nakopię? No bez podjazdu. Ona mnie może zabić. Tak czuję. Dobra. Okej. Niby mógłbym tego zabić, ale... No nie. Co? A Heimer przyszedł. Okej. Siemano Heimer. Czyli moje blue chyba już jest papa. Chyba że ta pinda się tu gdzieś czai. Dobra, nic się nie dzieje, ziomuś. Lepiej, gorzej ode mnie to chyba się nie da. <laughs> Dobra. Coś czuję, że oni są na Drake'u. Też może się mylę. Kaczuszki. Jeszcze nie wiem, co daje te obramówki takie.
Chyba daje też movement. Aha, tak, okej. Mida przepuszuje? No nie bardzo. Czy mogę tego Drake'a? No nie bardzo, bo nie wiem, gdzie jest mid, a ten mid obstawiam, że nakopałby nam wszystkim. Blue. Okej, czyli zrobili mi top dżunglę i oni są tutaj, tak? Czy ja nie mam podjazdu w sumie, bo on zaraz tutaj zejdzie, więc uważaj. Tutaj do Lissandry. Poka. Ona ma full, więc lipa. Tak zwana dua lipa. Więc idziemy... Nie no, na mida nic nie zrobię, ma 3 levele do góry. Bot nic. No to mogę tylko na topa, ale top jest przepuszowany, więc jest kaszana. O, Herald. No dobra, będę musiał iść na tego mida. Bo on będzie to puszować na grubo, dobra. Zabiję go tutaj, żeby on miał wizję z dżungli. Z rzeki. O cholera. Ja jestem za daleko, co? Dupa. No jestem za daleko, ale nie jestem... Czuję, że to jest dupa zbita tak zwana. No, dupa zbita. Jeszcze dostałem ulta od Ezreala. Dobra. Tak myślałem, że jak tu podejdę, to będzie kaszana. Nie no, zrobiła nam kuku na muniu w sumie. Co to za item? A, Ruined King to pamiętam. Więc na razie to tak będzie wyglądać, że po prostu będą mnie klepać. Co tu mogę mieć? Wilki? No raczej nie. W sumie w to bym poszedł, bo to jest chyba AD postać. No to jest do wygrania, tak myślę. Jeszcze w tym momencie. To jest do wygrania, tylko trzeba by... Nie no, w sumie. Nie mam AP carry mocnego, chociaż ten Teemo... Nie wiem, czy jak Teemo teraz bije i tak dalej. Au. Ciężko, ciężko. Ciężko jest. No ale jest jak jest. Dwa Ezreale. XD. Jeszcze jakieś misje wprowadzili? Niezłe jaja. W sumie. Więc jak coś, jakby ktoś pytał, to tak nie grać tą postacią. <laughs> Jak nie grać tą postacią, no to właśnie tak. Dobra, ten Alistar jest ogarnięty według mnie. Takie mamy wrażenie. Już idę. No nie w ten sposób mi chodziło. Ale dobra. Mam nadzieję, że go... O, tak czułem, że to zrobi. Ojej. Nie o to mi chodziło. Nie o to mi chodziło. Ale zrobimy tak. Myślałem, że na flash nie od razu, ale jednak nie.
Przeciwnik jest legendą.
Nie no, ten mider od nich to jest jakimś kozakiem totalnym. A ja sobie zobaczę przy okazji, czy da się tym przeskakiwać. Okej, czyli się nie da? Tym też się nie da. Okej. Dobrze wiedzieć. Okej, Morganka. Nie no, Morganka daje shielda temu midlanerowi. My nie mamy połka za bardzo. No. Raczej będziemy tak stać jak downy. <laughs> No bo jak inaczej... Nie no, może nie jak downy, ale... No bez podjazdu, chyba że tu ktoś przyjdzie. Ta pinda tu czeka. No, no, no. Ja wiem, że ona tu jest w krzaczorku. Czekajcie, kontrolem? Siedzi tu, no.
Okej. W sumie może bym się połasił. Okej. Wow, ale to napierdziela. Strasznie to bije. To ma jakieś stuny CC? 1 na 4 damy radę? <laughs> XD. No ładnie. Nie, ładnie, ładnie zagrał. Kozak jakiś totalny. Ale co to za postać, by the way? Czy ja widzę, że to Irelia? Czyli ona też miała reworka. No to całkiem ślicznie wygląda teraz. W porównaniu do tego, co pamiętam. Opancerzenie wieży zniknęło. Aha, to są te takie te. Dobra. Tu idzie Andrzejek, jak coś. Nice. Czyli 1 na 4 nie damy rady tej babie. O, o. Czy znowu jest ta pinda tutaj? Czy mi się wydaje? Okej, to zwałek. Czuję, że to zwałek. Bo nie ma tego. Mida. Okej, sprawdźmy. Co my tu mamy? Nie wiem, czy... Ale ta Irelia ciekawie, ciekawie wygląda w ogóle. Jest totalnie inna. Znaczy skoki ma dalej jakieś takie, ale... Ile ma? 16-1. Ona ma chyba 3 itemy. Sobie po prostu popatrzę, co ona robi. Oprócz rozpierdziel. No nie mam podjazdu, no choćbym chciał. Co ja biedny mogę? Co ja biedny mogę? Surrender, Turwarrior? W 15. No tu też jest bez podjazdu. Ale ładnie sieka. O. Morganka. Będzie flash? Bez podjazdu. Nie, no chyba już jednak nie ma szans. Nie ma szans. Ale dobra, ostatnia akcja. Dobra, ostatnia akcja zróbmy. No dostała strzał. Hurra, zabita! Dobra. Czy jeszcze walczymy? Ojeju. Puść mnie. W ogóle jakieś dasze. Stuna! Stun Irelia, no co jest grane? Nie, piękna sprawa. Piękna sprawa tej Irelia. Na pewno sobie zobaczę.
Dawajcie tego surrendera. Aha, czyli jednak jeszcze nie poł.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Jeszcze jednak nie. Ale ping wardu się zawsze, to też. 21-2. 1-12, no. Ale nie będę zły ani wyzywał. Po prostu dobrze zagrał, no nic innego raczej nie mam do dodania. Też bardzo ciekawie ta postać teraz, no. Powtarzam się, ale no ciekawie, ciekawie, naprawdę.
Zniszczono twoją wieżę.
No. Nie no, ja jej nic nie zrobię, ja jej nic nie biję praktycznie. Ja jej biję tyle, co nic. Zniszczone budowle.
Przeciwnik jest legendą.
Legenda. Heheszki. Heheszki są grane. Ja bym to w sumie odpuścił.
Przeciwnik pokonany.
Ale że jak? Drugi herold? O co tu chodzi? Że tu są teraz dwa heroldy?
Inhibitor.
Ciekawe. No zróbmy tak. Aha, czyli jak jest ta plama, to jestem niewidoczny. Dobra. Dobrze wiedzieć. Zawsze czegoś się tam dowiem, nie? Ale dlaczego? Ciekawe, ile jesteśmy w plery. Sam, że z 8 koła. 8, może z 10? A co to się stało? A, mapa się zmienia. Aha, no tak, bo coś tam... Pamiętam, że jak jest jakiś inny smok, to się mapa zmienia. No, pamiętam, że coś takiego wprowadzili. Kurde, jak ta postać nawala. Całkiem sporo. Dobra, zobaczmy, co ona tam kombinuje. Okej, -1. Ile ona ma tam? <laughs> 23-1. Killer. Killer totalny. Ten Ruined King mógł być też dobry na tej postaci, bo widzę, że za to ataków bije sporo. Chociaż może się mylę, albo pod jakiś atak speed. Czy coś. No ale to jest tylko taka obrona, wiecie, o, Timosław się schował. Obrona, nie wiem, która nic nie zmieni. Nic to nie zmieni, że ja tam wejdę. Albo że o, tyle zmieniła, wow.
Sojusznik pokonany.
A to co to jest? Aha, powrót. No, ciekawe. <laughs> Ciekawe. Dobra, dajcie ten surrender. Nie, ja się chowam. Ja się nie dam.
Przeciwnej.
Ja się chowam tutaj.
Zniszczono twoją wieżę.
Więc co? Tak to teraz mniej więcej wygląda. Taka pierwsza gra. No może lipa.
Zniszczono twoją
Dali 25 na 33.
Jeszcze kilo zgarnąłem. XD.
Udało ci się zabić wroga.
Chodźcie. Idziemy trashem. <laughs> Dobra.
Przeciwnik jest legendą.
XD. Strasznie sieka.
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
<laughs>
Trupy w drużynie przeciwnej.
Niezłe jaja. Ciekawe, czy miał jakiegoś tego buffa czy coś? Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Dajcie ten surrender. Dlaczego 4 już nie wystarcza?
Koniec serii.
Okej.
Sojusznik pokonany.
Więc to było na tyle. Na razie, cześć, bang. Pou!
Porażka.
Porażka.